Zapraszamy na przegląd nowości tygodnia na zegarownia.pl. Jako pierwszy Lorus Classic, zegarek dla mężczyzn ceniących ponadczasowy styl. Złota koperta i szara tarcza z datownikiem tworzą spójną kompozycję. Model wyposażono w chronograf i zasilanie solarne. Bransoleta ze stali szlachetnej dopełnia całości. Swatch Skin Alo to zegarek dla kobiet, które lubią świeże i lekkie formy. Srebrna koperta, nieco większa niż w klasycznych modelach, otacza białą tarczę. Zielony pasek z tworzywa nadaje całości świeżości, a mechanizm Swiss Made zapewnia niezawodność. Luminox Pacific Diver to zegarek dla mężczyzn, którzy oczekują niezawodności w każdych warunkach. Koperta ze stali, szafirowe szkło z antyrefleksem i wodoodporność 200 metrów z pewnością ją gwarantują. W zestawie jest również dodatkowy żółty gumowy pasek. Rosefield Classic to delikatny damski zegarek o klasycznej sylwetce. Złota koperta i bransoleta ze stali szlachetnej nadają mu subtelnego blasku. Czerwono-perłowa tarcza przyciąga spojrzenia. Idealny dodatek dla kobiet, które lubią wyraziste detale w lekkim wydaniu. FrederiqueConstant Classic to klasyczny zegarek z nowoczesnym akcentem. Zielona tarcza wyróżnia się na tle srebrnej koperty i bransolety ze stali szlachetnej. Za precyzję odpowiada automatyczny mechanizm, a tarczę chroni szafirowe szkło. Średnica koperty to 40 mm. PierreRicaud Classic to zegarek damski o delikatnej formie. Złota koperta i srebrna tarcza tworzą subtelne zestawienie, a drobne ogniwa stalowej bransolety dodają mu lekkości. Koperta ma 34 mm szerokości, a model jest wodoszczelny do 30 metrów. Jako ostatni prezentujemy zegarek Daniel Wellington Jolly. To propozycja dla kobiet lubiących delikatne formy. Złota 15 mm koperta i bransoleta typu chain tworzą subtelny akcent na nadgarstku. Biała tarcza nadaje całości lekkości, a złote detale dodają wyrafinowania. Wszystkie modele znajdziecie na zegarownia.pl. Dziękujemy za uwagę i do usłyszenia za tydzień.